Hej i witamy w Wrong Wayu. I to jest Inmotion P dwa, czyli mały miejski składany rower elektryczny. Zaraz powiem więcej na ten temat.
Wrong way.
Ale mocne słońce. Na początku chciałem też podziękować sklepowi Cleverboard. Od nich właśnie dostałem ten produkt na testy. Link do ich strony znajdziecie poniżej. Firma Inmotion robi różne pojazdy elektryczne. Robiłem też recenzję monocykla V dziesięć i teraz w ogóle jestem szczęśliwym posiadaczem V pięć F. Juhu! A przy okazji wczoraj byłem też na zlocie w Ząbkach. Relacje znajdziecie na kanale Daniela Grzyba. No i to pyłki, pyłki, pyłki. No dobra, to zacznijmy od tego, że ten rowerek jest składany. Składa się może nie tak jak to znacie, że w połowie i potem jakby dwa koła są obok siebie, tylko składa się sam kierownik oraz składają się też pedały i, e, i można też wyciągnąć siodełka. Więc składany jest tylko po części, ale jego wymiary, metr tak naprawdę na metr wysokości, jak nie jest złożony, pozwalają wziąć ten rower naprawdę wszędzie. Do naszej windy w bloku naszymi rowerami bardzo ciężko jest się zmieścić we dwójkę. Tutaj ten rower może stać dosłownie w poprzek. Koła mają dwanaście cali. Ja akurat jestem dużym fanem mniejszych kółek, szczególnie tego rozmiaru albo nawet dziesiątek, dlatego że są bardzo zwinne w mieście. Oczywiście nie jest tak optymalnie na amortyzację czy na, czy na dziury.
Koła są bezdętkowe, pompowane. Rower jest też wodoodporny I P pięćdziesiąt cztery, aczkolwiek łańcuch nie jest chroniony, więc troszeczkę może chlapać.
Mamy tutaj zastosowaną baterię, która ma dwieście osiemdziesiąt watogodzin. Ona jest dokładnie tutaj, z tyłu jest z kolei e, cały B M S. Na tej baterii zupełnie bez żadnego wspomagania, czyli jadę cały czas tylko tutaj przekręcając manetką. E, przejechałem dwadzieścia pięć kilometrów przy prędkości jakieś dwadzieścia pięć kilometrów na godzinę. Dokładnie widzi-, wyniki widzicie teraz na ekranie. I wtedy jeżdżę tak naprawdę jak hulajnoga, czyli w ogóle nic nie pedałuję, ewentualnie jak ruszam z świateł, to trochę tam podał-, bo pedałuję, dlatego że te pedały są. Z kolei przy, jeżeli jedziesz z pedałowaniem, to tutaj wynik zależy bardzo tak naprawdę od prędkości i od obciążenia, ale wydaje mi się, że jest bardzo bliski do tego, co jest na stronie, jakieś sześćdziesiąt kilometrów.
Dlatego, że bez wspomagania pokonałem dwadzieścia pięć, co jest bardzo bliskie tych trzydziestu. Jak, jak jeździliśmy razem z dziewczyną po mieście, ona jest oczywiście lżejsza ode mnie, to często było tak, że przejechaliśmy trzydzieści pięć kilometrów, a było jeszcze pięćdziesiąt pięć procent, pięćdziesiąt procent baterii. A ładuje się ta bateria w jakieś sześć godzin. Bateria napędza silnik, który ma trzysta pięćdziesiąt watów, więc, więc trochę ponad dwieście pięćdziesiąt watów, które jest jakby tą regulacją. Nie miałem oczywiście z tym problemu ani na ścieżce rowerowej, ani na ulicy. Rower rozpędza się dosyć żwawo, nawet nie ma żadnych problemów, nawet jak są większe wzniesienia. A jak mówimy już o napędzie, to musimy porozmawiać też o pedałach. I tutaj niestety jest według mnie minus. Rower jest dosyć tani, więc trzy tysiące dwieście złotych, ale nie ma żadnej przerzutki. I tutaj, jak zobaczysz sobie recenzję Legranda albo Crossa, który jest na naszym kanale, to przerzutki dużo pomagają. W sensie, jak tutaj jedziesz powyżej piętnastu kilometrów na godzinę, to on już nie nadążasz z pedałowaniem. Gdyby przełożenie było trochę jakby dłuższe, w sensie, że robisz mniej okrążeń na, na daną prędkość, byłoby według mnie zupełnie okej mieć tylko tą jedną przerzutkę. Jak jedziesz powyżej piętnastu kilometrów na godzinę, to już nie ma, nie ma w ogóle jak tych pedałów używać. Są też różne tryby wspomagania, to pokażę Wam za chwilę w apce. Można ten rower napędzać pedałami, wtedy oczywiście trzeba zrobić obrót i w-, dopiero wtedy jest wspomaganie, albo jest też tutaj manetka, e, przyspieszenia. I super funkcją w tej manetce, e, jest to, że, e, jest w niej tempomat, więc jak przytrzymasz tą manetkę przez pięć sekund albo dłużej, o, trochę za ciemno, więc jak, przy-, więc jak przytrzymasz tą manetkę przez pięć sekund albo dłużej, to będzie Ci trzymać stale tą prędkość, więc możesz sobie jechać na rowerze tak naprawdę nie robiąc nic, tylko siedząc. Fajne jest też to, że są wbudowane światła i z przodu, i z tyłu, z czego tylnie światło jest też hamowania. Ogólnie jakość rowerka jest według mnie zupełnie w porządku. Czasami coś tam przeskakuje w pedałach. Podczas hamowania też jest jakaś lekka wibracja, nie wiem dlaczego ona występuje. Tutaj te manetki niestety troszeczkę się przesuwają. Fajnie by było, jakby były przekręcone z drugiej strony tak samo. To akurat w tym miejscu, to jest trochę dosyć niefortunne miejsce na te tutaj dodatki. I ja i moja dziewczyna podczas jazdy, jak na to nie zauważyliśmy, to troszeczkę po prostu zadrapaliśmy sobie rękę. E, tutaj warto na to zwrócić uwagę. Jest tutaj też kluczyk, czyli można zablokować rower, jak od niego odejdziemy. A ogólnie na kierowniku nie ma, nie dzieje się zbyt dużo. Wszystkie funkcje tak naprawdę są dostępne przez apkę InMotion. Można tylko włączyć sobie światła, są hamulce i tutaj trochę odwrotnie jak w rowerze, po prawej stronie jest przedni, przedni hamulec, um, oraz jest też właśnie kluczyk i od razu widać też stan baterii. Są cztery paski, Niestety brakuje mi tutaj wyświetlacza, który pokazuje prędkość.
Apka do rowerku wygląda bardzo podobnie do tej, która była w monocyklu elektrycznym. Na głównym ekranie widać aktualną prędkość, zasięg, jest parę przycisków skrótowych. Tutaj można sobie z kolei wybrać tryb, jakie jest przyspieszenie oraz jak bardzo wspomaga e, Ci pedałowanie rower. Jest Max, None albo Limited. Potem jeszcze niżej można zablokować rower i jest też Automatic Cruise, to jest właśnie tempomat, który się włącza automatycznie po pięciu sekundach, jak trzymacie przyspieszenie. Dalej można też zrobić diagnozę, to też jest bardzo fajne w InMotion. Oraz można sprawdzić jeszcze więcej danych. Można nagrać w ogóle sam przejazd, który nagrywa też zużycie baterii. Tutaj jest więcej jeszcze parametrów, są średnie. Jest też tutaj element socjalny. Można wrzucać na grupę InMotion czy na aplikację InMotion swoje dane, swoje zdjęcia. W to się aż tak bardzo nie zagłębiałem.
Jest też jeszcze jedna śmieszna funkcja. Mamy tutaj z przodu um, jeszcze jedno siodełko dla dziecka. Tu są z kolei takie małe podeściki. Wygląda to dosyć zabawnie, jak jest tam większy osobnik. No ale podejrzewam, że jakoś da się wtedy jechać. Maksymalny udźwig tego rowerka to sto dwadzieścia kilo, więc jest to zupełnie osiągalne, żeby jechać tutaj w dwie osoby. Dobra, to jeżeli nadal tutaj jesteś, to walnij lajka, subskrybuj i widzimy się w następnym filmie.